W dzisiejszym odcinku spróbujemy polskiego jedzenia w polskiej restauracji w Los Angeles, a w zasadzie w znajdującym się tuż obok Santa Monica. W restauracji Solidarity zjemy między innymi pierogi, schabowego, tatara czy barszcz. Czy w Kalifornii udało się odnaleźć smaki wierne polskiemu oryginałowi? Jakie są ceny i czy końcowy rachunek zwala z nóg? Na wszystkie pytania dzisiaj odpowiem. Siądźcie wygodnie, przygotujcie jakieś przekąski i zaczynamy. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, ze mną Sonia za kamerą, jest ze mną Ewa, jest ze mną też Piotr z kanału Trip Hunter, którego już znacie. Piotrek mieszka tutaj w Los Angeles, ma swój kanał o życiu w Los Angeles, o podróżach, o studiowaniu na szkole filmowej tutaj. Dzisiaj też jesteśmy w Los Angeles, jesteśmy w zasadzie w Santa Monica, czyli tuż obok, i jesteśmy w restauracji z kuchnią polską. Właściciel nie jest ponoć Polakiem, ale pracują tutaj Polacy. Restauracja nazywa się Solidarity, czyli Solidarność. Obecnie restauracja solidaryzuje się z Ukrainą oczywiście. Złożyliśmy już zamówienie. Będzie przekrój polskiego jedzenia, takiego tradycyjnego polskiego jedzenia, ale też bardzo popularnego. Jedzenie raczej domowe, choć widziałem, że w menu są też takie rzeczy, które częściej spotyka się w restauracjach, jak jakaś kaczka, polędwica wołowa, takie bardziej powiedzmy wykwintne dania, ale my wszyscy zgodnie zamówiliśmy rzeczy z kuchni domowej. Kiedy ostatni raz jadłeś coś polskiego?
Uuu, musi to być co najmniej z rok temu. Byłem w Polsce rok temu. Przez w tym roku jeszcze w Polsce nie byłem, a w tej knajpie też nawet jeszcze ani razu nie byłem. Dopiero ty mnie musiałeś tutaj <laughs> zabrać, żebym zasmakował polskiego jedzenia w Los Angeles.
A co robiłeś na święta teraz w grudniu?
Moi rodzice odwiedzili mnie w Los Angeles po raz pierwszy raz w święta. Zrobiliśmy sobie małą wycieczkę i Wigilię Bożego Narodzenia spędzaliśmy w hotelu w Arizonie w Page. Naszą wigilijną kolacją był McDonald's. Nie, czekaj, Jack in the Box.
A!
Też praktycznie to samo co McDonald's, ponieważ wszystko inne było w święta zamknięte. Jedynie fast foody o tej godzinie, kiedy potrzebowaliśmy jedzenia, zostały otwarte, więc mieliśmy piękną kolację z fast foodami.
Ale przynajmniej byliście razem.
Tak,
<laughs>
Dokładnie.
przynajmniej byliśmy razem w hotelowym pokoju. <laughs>
A jakie jest twoje ulubione polskie danie? Masz takie jakieś?
O, ulubione polskie, no zamówiłem teraz schabowego. Bardzo lubię schabowego, szczególnie, szczególnie w wykonaniu mojej babci, więc porównam go, zobaczymy, czy się, czy się umywa do kuchni mojej babci.
Jak w ogóle jechaliśmy tutaj ulicą, to widzieliśmy tylko tą restaurację przez okna i było tak pusto i mówimy, kurczę, może tu nikt nie przychodzi, może tylko Polacy. No i w ogóle też sobie wyobrażaliśmy, że to będzie bardzo takie tradycyjna polska restauracja, a tu jest w ogóle zrobione tak nowocześnie, bardzo ładnie, bardziej właśnie w stylu tutaj L A, Santa Monica, są lampeczki, jest jaka, są jakieś roślinki, jest bardzo ładnie. Są jakieś oczywiście polskie akcenty, jakieś flagi, jakieś napisy, oczywiście no polskie jedzenie, polskie piwo.
Pracują tutaj Polacy, obsługują nas Polacy, ale chyba mieszkają tutaj. Znaczy, no, <laughs> nie przyjeżdżają.
A gdzie myślisz, że na przykład w Polsce wyjeżdżają?
Chodziło mi raczej o to, że od dawna tutaj są, tak, że nie przyjechali tydzień temu, tylko od dawna. Myśleliśmy, że tutaj będą przychodzić sami Polacy, a tutaj jest międzynarodowe towarzystwo przy innych stolikach. Fajnie, że ludzie z całego świata przychodzą próbować polskiego jedzenia i to jest, myślę, super. Zaczynamy od barszczu. Jest to barszcz czerwony, ale z wieloma dodatkami, bo oprócz, wiadomo, buraków, jest jajko na twardo, są, jest fasolka, jest kiełbasa. Doprawiony jest trochę jak taki barszcz ukraiński. Nie jest on bardzo intensywny, nie jest jakoś mocno słodki, nie jest jakoś mocno kwaśny, ale bardziej słodki niż kwaśny, ale sam smak barszczu jest taki intensywny, jak to często w Polsce bywa. Jest bardzo treściwa, bo jest dużo tej kiełbasy, fasoli. Smakuje trochę tak, jakby był to barszcz z młodych buraczków albo z botwinki. Także pewnie dlatego ma taki delikatny smak. Wchodzi. Im więcej go jem, tym bardziej chcę go jeść. Jem tatara. Taki tradycyjny polski tatar, częściowo już wymieszany, między innymi z kaparami i z cebulką. Do tego można sobie samemu już dorzucić grzybki albo ogórka kiszonego. To nie jest do końca taki ogórek kiszony jak w Polsce, aczkolwiek jest on kiszony, tylko nie aż tak bardzo, jakby to w Polsce było zrobione. Gorzej z grzybkami, bo to nie są marynowane grzybki leśne, tylko pieczarki, a wiecie, no pieczarki do tatara raczej nie. Sam tatar jednak całkiem smaczny, aczkolwiek wolałbym, żeby móc sobie dawkować kapary, a nie ogórki kiszone. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale póki co raczej bym nie polecał tego tatara. W Polsce zjecie po prostu smaczniejszy. Ja w ramach dania głównego zamówiłem sobie schabowego, a w zasadzie sznycla, bo to jest kotlet bliższy austriackiemu sznyclowi. Nawet podawana jest do niego cytryna, można sobie skropić ten kotlet, więc troszkę odbiega on w smaku od takiego klasycznego polskiego schabowego. Są tu też troszkę inne dodatki, bo mamy brokuła zamiast na przykład marchewki z groszkiem, buraczków czy zasmażanej kapusty. Dobry jest ten brokuł. Tak samo jak dobry jest ten sznycel, troszkę inaczej doprawiony niż, niż polski schabowy, ale jest soczysty, z chrupiącą panierką, smakuje naprawdę dobrze. Mamy też do tego pire, w zasadzie mieliśmy. Pire zarzucić nic nie mogę. I w ramach dodatku domówiłem sobie mizerię, bo jest owszem w menu. Mizeria różni się tym, że jest taką raczej słodkawą śmietaną. Skropiona troszkę chyba została cytryną. Czuć tą różnicę w śmietanie zwłaszcza. Więc to jest taka namiastka mizerii, bym powiedział. Chyba wolałbym taką polską klasyczną. Ta mi mniej smakuje, jest dla mnie jednak za słodka.
No, jest różnica między schabowym babci a schabowym z restauracji, nawet w Polsce, więc myślę, że tutaj jest również podobnie. Jeszcze troszeczkę mu brakuje, ale rzeczywiście jest bardzo dobry.
Ale poczułeś trochę taki polską kuchnię.
Trochę mi się przypomniało, tak, zdecydowanie. Myślę, że gdyby schabowy nie kosztował dwadzieścia pięć dolarów, to jadałbym tu bardzo często.
Pierogi to jest ciekawa rzecz tutaj. Jakbyście zamówili pierogi, to po prostu dostajecie dwa pierogi, więc trzeba ich zamówić więcej. Zamawia się więc w takim razie na sztuki. I pan tutaj dodał mi jeszcze dwa ekstra, więc miałam trochę więcej tych pierogów niż zamówiłam. Miałam sześć e, takich z serem i ziemniakami, w tym wypadku z serem kozim są tutaj. I dwa z kapustą i z grzybami. I generalnie były bardzo dobre. Ten ser kozi sprawił, że one były takie właśnie trochę bardziej właśnie takie kwaskowe, no bo ser kozi ma taki kwaśny posmak.
A te z kapustą i z grzybami naprawdę były też fajne. Ta kapustka była troszkę inna niż w takich może polskich pierogach, ale naprawdę były smaczne. Więc w ogóle tak mi się wydaje, że fajnie. Jeżeli ktoś na co dzień mieszka no, w Polsce, gotuje w domu, no to na pewno ugotuje wszystko lepiej. Ale jeżeli ktoś mieszka tutaj w Stanach i zatęskni za polską kuchnią, no to idealne miejsce.
Jak pewnie zauważyliście, tutaj część dań jest gotowana z jakichś zamienników. Na przykład w pierogach z serem i ziemniakami nie było twarogu, tylko jest ser kozi. No bo tutaj twarogu nie ma. To samo było na przykład jak byliśmy w Nowym Jorku w Pierogi Boys i tam też był jakiś zamiennik tego twarogu. Tak trzeba niestety brać na to poprawkę, że nie wszystko będzie smakowało identycznie jak w Polsce, no bo po prostu nie do wszystkiego, nie do każdego produktu jest tutaj dostęp. I jak pewnie przyjeżdżacie tutaj turystycznie, to może niekoniecznie jest to miejsce, które powinniście odwiedzać, ale jeśli właśnie mieszkacie gdzieś w Stanach i nie macie dostępu do polskiej kuchni w wydaniu, nie wiem, rodziców czy, czy dziadków, no to, no to może warto odwiedzić. Choć od Piotrka słyszałem, że on był w jakiejś świetnej restauracji w Chicago.
Restauracja nazywała się Podhalanka i to już naprawdę była taka typowa polska stara restauracja. Zresztą nawet w jednym z moich vlogów porozmawiałem z jej właścicielką, która jest taką starszą panią, już pewnie koło, koło siedemdziesiątki i ona z, razem z synem prowadzą tą restaurację. I w środku rzeczywiście jak u babci w domu. Jest cerata na, na, na stole, dostajesz rosołek, wszystko jest bardzo, bardzo jak, jak w Polsce.
Dzisiaj e, był taki intensywny dzień, e, wchodziliśmy na znak Hollywood i w tym momencie, kiedy byliśmy gdzieś tam właśnie my, hiking, znak Hollywood, dotarła do nas informacja, że Polska wygrała ze Szwecją w meczu, który zakwalifikował nas do Mistrzostw Świata. Chyba z tej okazji tak nas po prostu duch polski, patriotyzm tu przyprowadził do polskiej restauracji. Jesteśmy dumni z naszych i oczywiście z tej okazji polskie jedzonko wjechało.
Nie mogliśmy odmówić sobie deserów. Tutaj jest sekretne menu deserowe, w sensie no dostaje się po prostu po zjedzeniu posiłku wytrawnego. Są jakieś naleśniki, jest jakieś ciasto czekoladowe, tarta z jabłkami, która nie jest jabłecznikiem, to trzeba to zaznaczyć, oraz polski sernik. I faktycznie ten sernik można nazwać polskim, bo jest podobnie przygotowywany do tego, który w Polsce się je, ale jest o wiele słodszy. Do tego jest polany truskawkową, truskawkowym sosem, posypany truskawkami. Jest też taki, w zasadzie są dwa sosy truskawkowe, jeden taki ze śmietaną, drugi nie. No jest wszystko bardzo, bardzo słodkie. Z kolei ta tarta aż tak słodka nie jest. Owszem, ten kruchy spód jest dość słodki, ale też jest dość smaczny, a jabłka są raczej kwaśne. No i do tego mamy lody waniliowe. Także jeśli bym tutaj miał wrócić i wybrać jakiś deser, to raczej tę jabłkową tartę. Zanim przejdziemy do cen polskiego jedzenia konsumowanego w Kalifornii, to jeśli interesują Was polskie restauracje znajdujące się poza granicami naszego kraju, to oprócz już wspomnianych Pierogi Boys z Nowego Jorku, na kanale opowiadaliśmy o zapiekance z Dubaju. Doszły mnie słuchy, że znajdujący się pod słynną Burj Khalifą kontener z zapiekankami, pierogami, bigosem i wieloma innymi daniami kuchni polskiej został zamknięty na stałe, ale film z wizyty w tym miejscu wyszedł nam całkiem fajnie. Udało się między innymi porozmawiać z prowadzącą go właścicielką. Polecam nadrobić ten materiał, link do niego wyskoczył Wam w prawym górnym rogu ekranu, a my wróćmy do Stanów. Wyszliśmy, zjedliśmy polskie jedzenie na drugim końcu świata, w Los Angeles, w Santa Monica. Było smaczne, nie zawsze było typowo jak w Polsce. Cieszy mnie to, że tak dużo osób tutaj przychodzi z różnych regionów świata i cieszy się tym polskim jedzeniem. Wiadomo, ta restauracja nie jest taka typowo stworzona pod Polaków, dlatego na przykład nie, nie leciała polska muzyka, tylko jakaś taka właśnie e, tutejsza. Wystrój też nie jest jakiś taki kojarzący się z Polską od razu. Czas na ceny. Tatar dwadzieścia dolarów. Pierogi z serem i z ziemniakami siedem dolarów za dwie sztuki. Tyle samo kosztowały pierogi z kapustą i z grzybami. Jeden schabowy dwadzieścia pięć dolarów i tam były też te ziemniaki, brokuły, brukselka osiem dolarów, tak samo mizeria osiem dolarów, dziesięć dolarów barszcz, tarta jabłkowa osiem dolarów i osiem dolarów sernik, czyli łącznie wyszło, tutaj jeszcze z napojami sto osiemdziesiąt osiem dolarów, jedno piwo za osiem dolarów, do tego podatek i łącznie wyszło dwieście siedem dolarów i dwadzieścia siedem centów. W kolejnych odcinkach ze Stanów czeka Was jeszcze wiele smacznego i ciekawego jedzenia. W Las Vegas zjemy u jednego z bardziej rozpoznawalnych szefów kuchni ze Stanów, a także burgery u Gordona Ramsaya. Zmierzę się też z burgerami w słynnym Heart Attack, w czym pomoże mi Cash. Zwiedzając piękną naturę Arizony trafimy na fantastyczne barbecue, a w przerwie między podziwianiem uroków Yosemite spróbuję burgera z mięsem bizona. W San Francisco zjemy sporo owoców morza, a także wyjątkowo ostre danie w Chinatown, zaś w San Diego będą królowały oczywiście tacosy, a to jeszcze nie koniec, bo w zanadrzu mamy relację z Bubba Gump, czyli sieci restauracji powstałej na fali popularności oscarowego Forresta Gumpa. Jeśli nie chcecie przegapić tych wszystkich materiałów, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Dziękujemy Wam za to, że byliście z nami podczas wizyty w polskiej restauracji w Los Angeles. Dziękuję Piotrkowi za to, że uczestniczył w kolejnym naszym filmie. Zapraszamy raz jeszcze Was na jego kanał Trip Hunter. A my co? Żegnamy się. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!